Stanisław Karaszewski Na wiejskim podwórku. Na podwórko dumne matki prowadziły swoje dziatki. Krowa łaciate cielątko, koza rogate koźlątko, owca kudłate jagniątko, świnka różowe prosiątko, kurka pierzaste kurczątko, gąska puchate gąsiątko, kaczka płetwiaste kaczątko. Każda prowadzi swoje dzieciątko. Wtem ujrzały pieska Burka, który urwał się ze sznurka. Tak się bardzo przestraszyły, że aż dzieci pogubiły. Krowa łaciate cielątko, koza rogate koźlątko, owca kudłate jagniątko, świnka różowe prosiątko, kurka pierzaste kurczątko, gąska puchate gąsiątko, kaczka płetwiaste kaczątko. Każda zgubiła swoje dzieciątko. Wtem gospodarz konną furką wjechał prosto na podwórko. Zszedł czym prędzej ze swej furki, zamknął Burka do komórki. Lamentują biedne mamy. Co my teraz zrobić mamy? Wtem z kryjówek wyszły dziatki, odnalazły swoje matki. Krowę, łaciate cielątko, kozę, rogate koźlątko, owcę, kudłate jagniątko, świnkę, różowe prosiątko, kurkę, pierzaste kurczątko, gąskę, puchate gąsiątko, kaczkę, płetwiaste kaczątko. Znalazło mamę każde dzieciątko.